Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne panienki. Panienki, które są oczywiście wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również panienki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do oglądania, do słuchania, a osoby, które są tutaj pierwszy raz i Wam się tutaj spodoba, będę zaszczycona, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. I okej, moje piękne panienki i przystojni panowie, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Zobaczymy, jakie energie idą do Was w tym tygodniu, w tym takim pierwszym wakacyjnym tygodniu, jak panienka rozpoczyna te wakacje. Także nie gadamy, zaczynamy. I dobrze, panieneczki, oczywiście pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie do Was pasować, nie wszystko będzie z Wami rezonować. Bierzcie wyłącznie te energie, które się zgadzają, a te, które się nie zgadzają, najzwyczajniej w świecie odrzucajcie. Także zaglądamy, panieneczki. Aha, karta mi uciekła, ale poleciała na podłogę, więc jej nie bierzemy. I okej, jeszcze się chwileczkę skupię, jeszcze raz przetasujemy, żeby wszystko było. Dobra, lecimy, lecimy. Wyzwanie dla panny. Uhuhuhu. Praca, finanse. Miłość. I rada. Dobra jest ostrość? Chyba dobra, nie? <laughs> No coś mi się tak wydawało, że... Albo ja już mam nieostre oczy dzisiaj. Dobra panienka. <laughs> Troszkę się sobą zaopiekować. Pamiętajcie, panienki, że czasami warto się zaopiekować samemu sobą, samą sobą. Troszkę zadbać o siebie w tym tygodniu. Okej, ale przechodzimy do szczegółów. Aura, klimat tego tygodnia, karta patronująca, wyzwanie. No mamy tą trójeczkę mieczy. Panieneczki, być może niektórym z Was przyjdzie w tym tygodniu zmierzyć się z jakimś rozczarowaniem, z jakimś smutkiem, z jakimś rozstaniem. Nie wiem, może mogą się pojawić jakieś nieoczekiwane, dość bolesne zdarzenia, no i trzeba będzie po prostu ten plasterek na to takie złamane dosłownie serducho nakleić, tak? Z jednej strony, ale teraz tak, panienka może w tym tygodniu być troszkę też przewrażliwiona, tak? Taka nadwrażliwa na podteksty, na słowa, na wydarzenia. Może mieć już czegoś dość, może bardzo brać sobie do serca słowa innych ludzi, może gdzieś tam cichutko łkać w poduszkę, prawda, w kąciku. Taka kumulacja emocji mi się tutaj też pokazuje, takiego zdenerwowania, smutku, rozczarowania, rozpamiętywania przeszłości, zastanawiania się, co dalej, takie tkwienie W takiej właśnie bardzo smutnej, przytłaczającej energii, jakiś ból, który albo się pojawi w tym tygodniu, albo po prostu panna, czy tam jakieś wydarzenia w tym tygodniu spowodują, że panna rozdrapie niektóre rany z przeszłości, tak? Czegoś ma takie dość. Może do niektórych panienek docierają takie sytuacje, takie myśli właściwie, że trzeba po prostu czegoś się ze swojego życia pozbyć, bo to już panience nie służy, bo to i tak panienkę już krzywdzi, ale jednocześnie jest bardzo smutno się z tym rozstać, z tym się pożegnać. Taka dosyć, no ta energia patronująca w tym tygodniu, drogie panieneczki, smutna. Ale tak patrząc na resztę energii i na radę zwłaszcza, to nie będzie takiej tragedii, tak? Ale już przechodzimy może do szczegółów. Przejdźmy do pracy. To przygnębienie, to taki smutek mi się tutaj, kochani, pokazuje, jeśli chodzi o pracę, to tu jest zmęczenie. Ja tu czuję takie naprawdę ogromne zmęczenie. Panienka prawdopodobnie od jakiegoś czasu lub w tym tygodniu będzie miała taką konieczność, żeby wziąć taki nakład, wysiłek do jakiejś pracy, tak? Jakiś być może panienka pracuje nad jakimś takim projektem, który już długotrwale, no, od kilku miesięcy, tygodni trwa. Panienka coś robi od jakiegoś czasu, ma jakieś tam projekty, zlecenia, ma jakieś pomysły i tak ciągle i ciągle pracuje, a nie ma ciągle efektu. I panienka czeka na ten efekt, bądź właśnie wykonuje jakąś pracę, która jest żmudna, która jest nudna, jak zaprogramowana maszyna i to trzeba naprawdę dużo wysiłków w to włożyć, ale nie ma ciągle jakiejś konkretnej zapłaty za tę właśnie pracę, tak? I panienka w tym tygodniu popada właśnie w taki troszeczkę kryzys zawodowy, tak? To takie, wiecie, to tak długo już wszystko trwa. O, jeśli panna poszukuje pracy, to też, nie? Ciągle tutaj schodzi, składa te CV, pilnuje tych, prawda, ofert pracy, biega od urzędu do urzędu, sprawdza ciągle te ogłoszenia, tak? I ciągle nic się nie dzieje, tak? I u panienki takie jest, no nie wiem, czy ja dam radę, nie? Czy dłużej dam radę, jak ja długo tak pociągnę, czy warto? Ja się tak bardzo staram, ciągle coś robię, a ciągle nie ma efektu, ciągle nie ma odpowiedzi, czekam, czekam, czekam i nie wiem, czy się doczekam, tak? Więc panieneczki, słuchajcie, przy tej siódemce monet, ja Wam powiem tak, jeszcze cierpliwości. Wy doglądajcie cały czas tego, co robicie. Róbcie, co macie robić. Ja wiem, że czasami no, jest ten kryzys, tak, że ciągle czegoś nie widać, że nie ma tych efektów, prawda? Ale przy tej siódemce monet to bardzo często karty podpowiadają, żeby jeszcze i jeszcze poczekać. Po prostu nie poddawać się, bo jeśli poddacie się w tej chwili, to te efekty, które już do tej pory zrobiliście, czy z tym projektem, czy z tym waszym pomysłem, czy właśnie w poszukiwaniach pracy, to te efekty po prostu zostaną zaprzepaszczone, a Wy tego nie chcecie, tak? Więc jeszcze tutaj dajcie z siebie, co się da. Także ja tutaj trzymam jak najbardziej kciuki za Was. Także troszkę taki kryzysik zawodowy się pojawia, no taki przygnębiający troszkę, taki klimacik, ale myślę, że dacie radę, nie? Wykrzesacie z siebie tę energię. Dobra, przechodzimy do miłości.
Ej, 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 panienki, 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 naprawdę gdzieś takie czarne chmury nad Wami w tym tygodniu. Ale teraz tak, ja mam takie wrażenie, że gdzieś jest jakaś panienka, która tkwi w jakimś związku z osobą, wiecie, może to być jakiś zodiakalny wodnik, może to być rak, może to być ktoś z trygonu ognia, kochani, ale taka osoba, która nie jest dla panny odpowiednio dobra, która się kłóci, nawet bez powodu, o jakieś głupoty, która z jednej strony krzyczy, z drugiej strony torturuje ciszą, innym razem ciągle podejrzewa o coś panna, jakieś ciągłe zarzuty, nie wiadomo co jeszcze, może gdzieś jest jakaś panna, która tkwi w związku lekko przemocowym, powiem to wprost, próbuje to panienka ukryć, lub z kimś, kto ma po prostu nałogi, nie? Problem z jakimiś używkami. I teraz tak, albo w tym tygodniu ten związek, ta relacja troszeczkę się uspokaja, prawda? Te takie złe objawy tej <laughs> relacji, że tak to nazwę, uspokajają się, albo panna przestaje walczyć z tym wszystkim. Po prostu mam takie wrażenie, że panna, dobra, poddaje, ja się już poddaję, ja nie mam siły, tak? Jesteś jaki jesteś, robisz co robisz, ale ja po prostu nie reaguję, nie mam siły. Ewentualnie panna przestaje walczyć o tą relację i ta opcja najbardziej by mi się w tym wszystkim podobała, mi osobiście teraz mówię, bo wiadomo, jeżeli jest przemocowa, taka ciężka relacja, trudna, no to najlepiej po prostu odpuścić walkę o tą relację, tak? Także tutaj takie odpuszczanie. Tu, kochani, tak. Jeżeli ktoś, całkiem już troszeczkę zejdę teraz z tematu, bo wiecie, ja tutaj mam troszkę ograniczony czas, nie chcę Was tutaj za długo trzymać w tych przekazach. Gdzieś jest jakaś panna, która przerywa walkę o ciążę. Tak? Przerywa walkę o ciążę z powodu tego, że od dłuższego czasu nie wychodzi, nie wiadomo dlaczego tej ciąży ciągle nie ma, nie wiadomo co się dzieje i po prostu dla świętego spokoju przerywa tą walkę. I tu też ten smuteczek może się pojawić też z tego powodu, nie? Że jednak tą walkę na chwilę trzeba przerwać. Ale to jest dobre, wiecie, to jest dobre, bo warto czasami dać odpocząć zarówno organizmowi, jak i swojej głowie, tak? Dla singli, kochani, no to tutaj macie właśnie jakiegoś osobnika, który być może coś ukrywa i albo panna przestaje, przerywa tą relację, albo ta osoba po prostu przestaje walczyć też o pannę, właśnie dlatego, że panna dała do zrozumienia tej osobie, że słuchaj, ty mi się nie podobasz, no, nie, ty jesteś jakiś podejrzany, ty masz coś do ukrycia, a jak panna, wiadomo, panna ze swoim praktycznym podejściem, ona woli mieć takie pewniki, a nie jakieś tam tutaj mnóstwo znaków zapytania, więc jeśli panienka ma wybierać pomiędzy znakami zapytania a czymś konkretnym, no to zawsze weźmie coś konkretnego. Także w ten sposób. No i dobra, przechodzę do tej rady. Śpieszę się do niej troszkę, drogie panieneczki, bo to jest piękna rada. To jest właśnie taka rada, którą na samym początku wspomniałam, bo to mi się rzuciło w oczy. Zadbajcie, panienki, o siebie, o swoje dobro, bądźcie takimi terapeutami dla samych siebie, bądźcie terapeutkami, bądźcie opiekunkami. Jeśli wy o siebie się nie zatroszczycie, to nikt się o was nie zatroszczy. Chociaż, jeżeli macie jakąś taką bardzo zaufaną kobietę, nie? Jakąś siostrę, matkę, prawda, przyjaciółkę i wiecie, że ona zawsze ma Wam do powiedzenia coś miłego i Was chętnie wysłucha i jeszcze wesprze dobrym słowem, no to oczywiście jak najbardziej pędem do niej.
Ale też przede wszystkim bądźcie dobrzy dla samych siebie. Tak, panieneczki, w tym tygodniu postarajcie się z dala od tych ludzi, którzy wysysają z Was dobrą energię, tak? Z dala od tych ludzi. Przebywajcie raczej z tymi osobami, które mają do powiedzenia zawsze coś miłego, które się Wami opiekują, którym ufacie, którym czujecie się bardzo tak swobodnie i przyjemnie, tak? No bo tutaj panieneczka potrzebuje się zaopiekować sobą, potrzebuje być zaopiekowana. Troszkę tutaj się dzieje, troszkę taki słabszy tydzień, ale jeśli Wam to, panieneczki, pomoże, ja jestem również zodiakalną panienką, utożsamiam się z Wami, więc będziemy się wspierać razem przez cały tydzień. Ja Was oczywiście będę wspierać mentalnie. Damy radę, damy radę, my jesteśmy silne babki i silni faceci, co nie? <laughs> Także oczywiście trzymam za Was tutaj kciuki. Dobra, ale zobaczmy jeszcze aniołka, może aniołek ma jakiś taki złoty kluczyk. Dziel się swoją radością. <laughs> Dziel się radością, jak tutaj mało, niewiele radości chce płynąć, ale właśnie, może są jakieś takie małe radości. Momentami zapali się jakieś takie fajne zielone światełko, jakieś kolorowe, że nam się zachce żyć w tym wszystkim, w tym całym, no, dość szarym, ponurym tygodniu, więc podzielcie się i może ktoś po prostu z tej małej radości spowoduje, że będzie ona większa, także dzielmy się, albo dzielmy się też wsparciem nawzajem, tak? <laughs> Takim wsparciem i chęcią niesienia pomocy, tak? I przejmowania tej pomocy. Także panieneczki moje cudowne, życzę Wam pięknego tygodnia, jak się tylko da, życzę Wam siły, życzę Wam cierpliwości, wspieram całym moim serduchem. Będzie dobrze. Ja w to wierzę, że będzie dobrze. Także trzymajcie się, panieneczki, pięknego tygodnia Wam życzę. I co, widzimy się niebawem, a ja się żegnam grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!